Czołem. Jesteśmy w Cinema Ala Wiśnia, czyli kino. Tak jak mówiłem, ciąg dalszy nastąpi tego odcinka. Jedni mówią, że gram w gry dla dzieci, ale to są po prostu dostępne gry dla wszystkich. No i testujemy, jak w to się gra, nie? Dobra, trzeba rozwijać swój biznes, czyli kino. Mam nadzieję, że mnie słychać. Na pewno mnie słychać, bo, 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 bo sprawdzałem. A teraz zrobimy chwilę pauzy. A nie, tu jest, czekaj, automatic. Dobra. No i lecimy dalej. Idzie gwiazda do naszego kina. No i tyle będzie. Trzeba działać szybko. Dopóki gwiazda nam nie dotrze. Singa, dinga, dinga, dunga, dunga, dunga. Dobra, kino się rozwija. Wydaje. Chociaż pięćset tu zbierajmy, ale pewnie się nie uda. trzy, dwa, jeden. O, mamy. Dobrze. Jest dobrze. A, szybko, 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 szybko. Dobrze. Dobrze idzie, dobrze idzie. Autografy się dobrze sprzedają, pamiętajcie. A kasa jest nam potrzebna. Dobra. Dobra, nie chcę mi się już yy, tutaj kombinować.
Uda się, uda się, uda, uda, uda. Siedem koła będę miał. Szybko, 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 szybko. Go, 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 go. Kurna, i nie udało się. Miałbym siedem koła. A nie, mamy. Pięknie. Udało się. Już myślałem, że się nie uda. No, wychodź za tej ściany, gościu. A, jedenaście koła mamy. Piękny. Dużo kasy. Dobra, reklama mi się włączyła. Musimy. Lecimy dalej. Nic nie będziemy kupować. Co tu mamy? A, fotomilejka taka. O, fajna, fajna sprawa. Do robienia zdjęć. Dobra, no. Jakbym nie wiedział. Ja cię kręcę. Po prostu... Nie wiem, czy u was też tak laguje? Kurde, ale ścinam tą grę. O, idzie boss. Boss, boss. Ale tylko moje coś tam. Oho. Co to miało być? Zachowaj punkty dominacji, ulepszą obszary i zdobywaj. Aha, fajnie. Czyli co? Wojna z gościem? Co ja mam robić? Masakra jakaś. Na jakości trzeba. Pamiętajcie, jakość. Nie chodzi o zarobek, tylko jakość. Kurna, jak laguje. Co jest grane? No jejku, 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 jakie lagi. Nie przeszkadzać.
Bo kino Ala Wiśnia musi pracować, zarabiać. Biznes się musi kręcić, ale laguje. Nie da się nagrywać. Obciążony procesor jak nie wiem co.
Cholera.
cztery siedemset. Potrzebujemy. Mam nadzieję, że na nagraniu tych lagów nie będziecie widzieli. Bo mnie to irytuje mocno. No, będziemy rozwijać się, ale zanim się rozwiniemy, trzeba trochę zdjęć porobić. Czy ludzie niech se robią? Kurde, jakie to są lagi. Masakra jakaś. No i kolejna sala kinowa. Pięknie, pięknie, pięknie. Fajnie. No i co, mamy ochronę nawet. No, będzie dobrze. Dobra. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się już niebawem w kolejnym odcinku po prostu.